Cześć, witajcie bardzo serdecznie. Jeżeli jesteście ciekawi, co mnie denerwuje w Niemczech bądź w Niemcach, to właśnie o tym jest dzisiejszy film. Także zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. Powiem szczerze, że po tylu latach na terenie Niemiec już w sumie nazbierało się trochę tych rzeczy, które mnie w jakimś tam stopniu denerwują. Oczywiście nie są to wszystkie, myślę, punkty, które wymienię w tym filmie i myślę, że też nie ma co w dużej mierze skupiać się na tym. To jest na zasadzie tak tylko, bym powiedziała, z punktu widzenia osoby, która chciałaby przyjechać do Niemiec, że no być może po czasie po prostu takie rzeczy mogą zacząć ją też wkurzać. A poza tym myślę, że jest tutaj na tyle dużo osób, które mieszkają w Niemczech, że jestem po prostu ciekawa, jak Wy byście się do tego, o czym ja wspomnę w tym filmie, odnieśli. Także zaczynamy. Numerem jeden zdecydowanie będzie język i może nie tyle ten język taki, którego uczymy się w szkole bądź później próbujemy zastosować w życiu, tylko chodzi stricte o dialekty, dialekty niemieckie, które są mega wkurzające i wkurzają mnie od już wielu, wielu lat i do dnia dzisiejszego mam naprawdę czasem ogromne problemy zrozumieć, co ktoś w tym danym dialekcie mówi. I powiem Wam szczerze, że czasem to jest dość zabawne, ale biorąc pod uwagę tą kwestię drugą, czyli kwestię dogadywania się po niemiecku, na przykład w pracy, kiedy to dzwonię tak naprawdę bądź rozmawiam z ludźmi z każdej części Niemiec i w pewnym momencie mam do czynienia z różnego rodzaju montażystami, wykonawcami itd., itd. I każdy z nich rozmawia z troszeczkę innym dialektem, to muszę powiedzieć szczerze, że bywa wkurzające, ponieważ naprawdę momentami nie mogę zrozumieć, co oni do mnie mówią. I choćbym nie wiem, jak się starała, to jest to niewykonalne z tego tytułu, że używają po prostu słownictwa, które nijak się ma do tak zwanego Hochdeutsch, czyli tego właśnie, co wspomniałam na początku, tego, co teoretycznie uczymy się u nas w szkole w Polsce i tego, co później próbujemy jakby zastosować w życiu codziennym, jak tutaj przyjeżdżamy. Z tego wynikają różne sytuacje dość często zabawne, czasem dość takie, bym powiedziała, może krępujące, no bo różnie z tym bywa. Wiadomo, że chcielibyśmy być rozumieni, chcielibyśmy rozmawiać na tyle w języku niemieckim, żeby nas rozumiano i tak dalej, i tak dalej. Natomiast kiedy okazuje się, że rozmawiacie o dwóch zupełnie różnych rzeczach, no to no niestety, tak jak mówię, może to być zabawne, może to być krępujące, może to być czasem nawet właśnie denerwujące. Szkoda, że jest tyle dialektów, tak? Wiadomo, że nie da się tego zmienić na chwilę obecną i wiadomo, że tak to wygląda i w Polsce też te dialekty jakoś tam są. Natomiast powiem szczerze, że wydawało mi się zawsze, że w Polsce mimo wszystko większość z nas porozumiewa się fachowo, jeżeli chodzi w tym momencie właśnie o kwestię zawodową, że wszyscy porozumiewają się mimo wszystko właśnie tym takim normalnym językiem polskim, którego się uczymy w szkole. Nie wiem, jak to wygląda tak naprawdę na co dzień w Polsce, ale wydaje mi się, że mimo wszystko wygląda to sporo lepiej jak tutaj. Tutaj naprawdę na każdym kroku i każdego dnia spotykam się z zupełnie innym dialektem i to tak naprawdę zupełnie tylko i wyłącznie przez telefon, więc no jest to, myślę, też z tego tytułu utrudnione, że ten telefon też, wiadomo, przez telefon czasami jak rozmawiasz z kimś, kto ma kluski w gębie, no to po prostu nie idzie zrozumieć, o co mu chodzi, ale myślę, że wiecie, o co chodzi. Wy, jeżeli chodzi teraz o to, co ja powiedziałam, język niemiecki mnie denerwuje pod kątem dialektów, pod kątem tego, że ludzie nie zwracają uwagi na to, że w tym dialekcie rozmawiają, nie zwracają uwagi na to, że w Niemczech jest bardzo dużo obcokrajowców i myślę, że każdy tak naprawdę troszeczkę inaczej po niemiecku rozmawia i trzeba uwzględnić to i trzeba o tym głośno mówić, że faktycznie obcokrajowcy mogą mieć niesamowity problem ze zrozumieniem każdego pojedynczego dialektu, bo nawet Niemcy mają taki problem. Myślę, że kolejnym punktem, jaki tutaj mogę uwzględnić, to jest takie, wydaje mi się, dość mocno stereotypowe patrzenie na ludzi. Ja wiem, że to pewnie nie jest tylko niemieckie, bo tak naprawdę każdy z nas, myślę, w jakimś stopniu patrzy stereotypowo na innych, ale bywają momenty, bądź też bywają regiony po prostu w Niemczech, w których można to, wydaje mi się, odczuć troszkę bardziej niż w innych częściach kraju. I czasem jest takie przeświadczenie, że czujemy na sobie właśnie takie, jakby to nazwać, czujecie, że na przykład jak z kimś rozmawiacie i powiecie, że jesteście z Polski, no to jego zdanie, jego taki, nie wiem, sposób rozmowy z nami się zmienia. I wiecie, o co myślę, że wiecie, o co mi chodzi. No bywa to dość niezręczne, muszę powiedzieć. Ale taki stereotypowy właśnie porządek patrzenia na wszystko jest dość wkurzający z tego tytułu, że przecież wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach jest tak duża różnorodność i ludzi, i spojrzenia na życie, i wszystkiego, co się z tym wiąże, że nie powinno czegoś takiego być, a mimo to dalej jest. I dalej właśnie można w różnych miejscach pracy spotkać się właśnie z takim nierównym traktowaniem także przez takie stereotypowe patrzenie, bo ktoś jest z Polski, bo ktoś inny jest z Turcji, bo ktoś inny jest z Niemiec. I zresztą nawet Wy mi o tym czasami w mailach piszecie, że zdarzają się takie sytuacje, że czujecie się Może nie to, że niedowartościowani w miejscu pracy w Niemczech, tylko po prostu jakby nie do końca może szanowani, może ma to jakiś związek właśnie z pochodzeniem, ze spojrzeniem osoby, która jest jakby nad wami w pracy. Także no, takie coś zdarza się do dnia dzisiejszego, na pewno w dużo mniejszym stopniu jak kiedyś się zdarzało, ale zdarza się i trzeba pamiętać o tym, że jest jeszcze wielu, wielu ludzi, którym przeszkadza to, że w Niemczech jest tylu obcokrajowców. Jest to też wkurzające w sumie, jakby tak się zastanowić, ale no nic z tym nie zrobimy chyba, nie? Kolejna rzecz, która mnie wkurza, to są godziny otwarcia urzędów. Nie wiem, czy sobie zdajecie z tego sprawę, czy nie. Myślę, że te osoby, które mieszkają na terenie Niemiec, jak najbardziej zdają sobie z tego sprawę. Wkurzające są godziny otwarcia urzędów z tego tytułu, że one są otwarte najczęściej do południa, czyli na przykład od 7:30 do 12, do 11:45, do 11:30, od 8:30 do 12:30 i tak dalej, i tak dalej, od 8:30 do 11:30 i wychodzi na to, że chcąc coś załatwić, jesteśmy zmuszeni wziąć sobie dzień wolny w pracy, ponieważ większość z nas pracuje jednak w systemie od poniedziałku do piątku i w tym momencie chcąc załatwić coś w urzędzie, no nie ma innej opcji, trzeba załatwić sobie dzień wolny, bądź po prostu przyjść na przykład do pracy później. Jakoś to trzeba sobie zorganizować. Jedyny dzień, w który urzędy są otwarte dłużej, to jest zazwyczaj czwartek. Oczywiście zdarzają się od tego jakieś wyjątki, jak na przykład jakieś tam pojedyncze działy w urzędach, które są po prostu otwarte dłużej. Natomiast generalnie tak to wygląda, że dla petentów urzędy są otwarte bardzo krótko. I w tym przypadku, jeżeli oczywiście z czymś się nie wyrobimy, bądź nie mamy możliwości wziąć wolnego, nie mamy możliwości przyjść później do pracy, to niestety bardzo mi przykro, możemy ewentualnie celować w czwartek, ponieważ w czwartki zazwyczaj urzędy są, tak jak powiedziałam, otwarte dłużej, czyli gdzieś do tej, na przykład teraz strzelam 17, 18 w moim mieście, chyba do 18:30 wydaje mi się są otwarte. I jeżeli się wstrzelimy w ten dzień, to musimy się liczyć też z tym, że kolejki będą zdecydowanie większe, ponieważ no wiadomo, każdy chce coś w tym urzędzie załatwić, a jeżeli nie ma takiej możliwości zrobić tego w tygodniu, no to zostaje właśnie tylko i wyłącznie czwartek. Ale powiem szczerze, że jest to wkurzające i na początku sprawiało mi to naprawdę dużo trudności z tego względu, że no nie miałam tyle możliwości, żeby po prostu w tygodniu gdzieś sobie, nie wiem, czy wyjść, czy wziąć urlop, żeby coś pozałatwiać. A później w przypadku pracy już w sklepie, no to też to inaczej wyglądało, bo wiadomo, że w sklepie jest ta praca zmianowa, więc też to troszkę inaczej funkcjonuje. Wtedy idąc na przykład do pracy w sobotę, no to wiadomo, że mamy dzień wolny w tygodniu, więc można coś w ten dzień spróbować załatwić. Ale tak czy inaczej bywa to wkurzające i mnie to wkurzało na początku bardzo. Myślę, że teraz już w sumie troszkę mi to jest obojętne, bądź też po prostu się przyzwyczaiłam do tego, że jest tak jak jest.
Natomiast no, był to taki impuls w sumie, o którym chciałam też między innymi powiedzieć właśnie na tym filmie, bo myślę, że warto o tym mówić, bo no, nie wszyscy sobie zdają z tego sprawę. Poza tym myślę, że wkurzające mogą być zdecydowanie ceny usług, ponieważ powiem szczerze, że do dnia dzisiejszego zastanawiam się czasem, dlaczego usługi na terenie Niemiec są takie drogie. Wydaje mi się, że już w którymś filmie o tych cenach usług mówiłam, ale powiem szczerze, że nie pamiętam, który to był film. Natomiast do czego zmierzam? Ja rozumiem, że zarabiamy w euro, rozumiem, że ten rynek wygląda inaczej, rozumiem, że każdy się ceni, natomiast nie oszukujmy się, wydawanie za fryzjera prawie 200 euro tylko dlatego, że takie są tutaj ceny, w porównaniu do tego, że w Polsce wydałabym na przykład prawie 200 zł, oczywiście tutaj pozdrawiam wszystkich, którzy chcą się czepić, nie przelicza się i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ta świadomość tego, że można to zrobić taniej, bądź ta cena jest zdecydowanie mocno, mocno zawyżona, no to nie oszukujmy się, bywa to wkurzające. Oczywiście tutaj się uczepiłam fryzjera, ale tak bywa ze wszystkim. Wystarczy poszukać w internecie przykładów takich usług, jak pokazywali wydaje mi się, że ten program się nazywał Usterka chyba w Polsce. Tutaj też są takie programy i pokazują, jakie ceny ludzie za różnego rodzaju usługi sobie wymyślają. Czy to jest naprawa pralki, czy to jest naprawa kranu, hydraulik w domu, nie wiem, elektryk w domu, bo coś trzeba zrobić, bo to, bo tamto, bo cokolwiek. I faktycznie te ceny często są <clears throat> wysokie. Nie wiem, jak Wy to widzicie, czy dla Was też to tak wygląda. To nawet nie chodzi o to, że to, nie wiem, że nie chcę za to zapłacić, czy coś, żeby zaś, Jezus, żeby zaś mnie ci ludzie, co tam po drugiej stronie siedzą i mają ochotę tylko skomentować, że w ogóle chrzanie bzdury i tak dalej, i tak dalej, komentowali jakoś głupio. Natomiast chodzi mi o to, że faktycznie te ceny usług bywają wkurzające. Głównie z tego względu, że ja patrzę przez pryzmat osoby, która wie, ile to może na przykład właśnie w Polsce kosztować. Wiem, że to bywa zgubne, tak jak już powiedziałam, ale no niestety to jest też jeden z tematów, który chciałam tutaj zawrzeć. Poza tym nie wiem, jak Wy to widzicie, jeżeli są tutaj osoby, które zarządzają grupą pracowników, bardzo bym chciała, żeby się wypowiedziały w komentarzach, ponieważ ja osobiście stwierdzam, że Niemcy lubią pracować wolno. To jest moje spojrzenie na tą sytuację, które tak naprawdę budowałam przez wiele lat. I przez wiele lat obserwowałam to i powiem szczerze, że bez względu na to, w jakiej pracy byłam i w jakiej pracy miałam możliwość w tym przypadku kierować grupą pracowników, to okazywało się, że Niemcy wykonują swoją pracę w tempie naprawdę bardzo, bardzo wolnym. I nie wiem, czy to jest taki zabieg, żeby po prostu za dużo nie zrobić w pracy, czy to jest na przykład po prostu taka, a nie inna umiejętność, czy takich się przygotowuje w szkole, czy cokolwiek, nie wiem po prostu, jak mam o tym myśleć. Natomiast <clears throat> faktycznie jest w tym coś, że Niemcy pracują w takim bardzo wolnym trybie, takim bym powiedziała, może źle to zabrzmi, slow motion, ale no niestety tak to wygląda dla mnie. I często bywało tak, że chcąc coś zrobić szybko, chcąc coś szybko po prostu załatwić i rozwiązać w pracy, musiałam siąść do tego sama, ponieważ niestety nie dało się liczyć na to, że ktoś to zrobi szybko i dobrze. Oczywiście tutaj nie uwzględniam tego, czy Niemcy <laughs> pracują dobrze, czy niedobrze, bo to jest zależne, myślę, od ludzi, a nie od miejsca pochodzenia. Natomiast faktycznie bywało tak, że no nieraz łapałam się za głowę, bo coś można było zrobić 3 razy szybciej niż zostało zrobione. Więc tak jak wspomniałam na początku, jestem ciekawa, czy jeżeli są tutaj takie osoby, które zarządzają grupą ludzi, pracownikami, czy Wy też zauważyliście coś takiego, że oni po prostu nie lubią się śpieszyć, nie lubią robić za dużo w miejscu pracy, żeby broń Boże jeszcze ktoś im nie dodał dodatkowych obowiązków do zrobienia i tak rozdzielają ten czas bardzo umiejętnie oczywiście. Oni przez całe 8 godzin pracują, no bo pracować trzeba, natomiast nie zrobią za chętnie nic, co wychodzi jakby poza ich tą część obowiązków. Także dajcie mi znać w komentarzach. Poza tym powiem Wam, że wkurzające jest to, że Niemcy mają bardzo duże przekonanie o swojej wyższości. I ja nie wiem, czy to się bierze jeszcze z lekcji historii ze szkoły, czy to się bierze, nie mam pojęcia z czego, ale bardzo często z kim by nie rozmawiać, to widzę, jak oni są zachwyceni swoją gospodarką, widzę, jak oni są zachwyceni swoimi produktami, tym, jakim są rozbudowanym krajem, jak to wszystko fantastycznie tutaj funkcjonuje. Oni wierzą w to, że to, co zostanie odkryte, wypracowane w Niemczech, to się bez żadnego problemu przyjmuje na całym świecie. To jest przyjmowane na całym świecie w ogóle z szerokimi ramionami, bo cały świat czeka na to, żeby Niemcy coś wymyślili. Słuchajcie, faktycznie spotykam się z takimi ludźmi, którzy w ten sposób myślą i to nie jest pierwszy raz i to nie jest pierwsze miejsce na terenie Niemiec, w którym mam przyjemność takie coś po prostu odczuć, ponieważ wcześniej w moim miejscu zamieszkania czy miejscach pracy też tak było i naprawdę nie wiem, z czego się to bierze i nie mam pojęcia, dlaczego oni mają takie przeświadczenie o sobie. I to jest to, co mówiłam też w którymś filmie na temat tego, że szkoda, że my Polacy nie mamy takiego przeświadczenia.
ponieważ uważam, że naprawdę nie mamy się czego wstydzić przy nich, przy osobach pochodzących z Niemiec, z tego tytułu, że potrafimy sporo więcej, wydaje mi się, jak oni i jesteśmy bardziej, myślę, zdolni do kombinowania w tym pozytywnym znaczeniu tego słowa. Natomiast Niemcy tak, uważam, że są za bardzo przekonani o swojej wyższości, że to, co nie jest niemieckie, nigdy nie będzie dla nich tak dobre, jak to, co zostało stworzone w Niemczech. To jest dość zabawne, ale niezwykle wkurzające, bo im naprawdę nie idzie tego wyperswadować. Oni tak zawzięcie w to wierzą, że no, po prostu argumenty w trakcie rozmowy z takimi ludźmi się kończą. I powiem Wam, że jest jeszcze jedna rzecz, która mnie wkurza i to chyba wkurza mnie najbardziej z tych wszystkich, które wymieniłam, ponieważ z nią się spotykam na co dzień. Słuchajcie, nie wiem, jak jest w innych miastach, mogę się tylko spodziewać, ale jeżdżę w sumie trochę po Niemczech, więc no, spotykam się z tym na co dzień. Natomiast nie wiem, jak jest w Polsce, możecie mi dać znać, jeżeli mieszkacie w Polsce, ale od dobrych kilku lat ja nie wiem, co się dzieje w miastach na drodze. Ja nie wiem, czy tutejszych ludzi tak się uczy prawa jazdy, czy tak się uczy zasad panujących na drodze, ale ci wszyscy ludzie, którzy uczestniczą w ruchu drogowym, widzą tylko i wyłącznie czubek swojego nosa. Oni nie widzą nikogo innego. Oni nie potrafią kogoś przepuścić na skrzyżowaniu, które jest na przykład zastawione z dwóch stron i na którym nie ma oświetlenia w tym momencie, wiecie o co chodzi, nie ma świateł w tym momencie, tylko są znaki. Oczywiście my chcemy wyjechać na przykład z drogi przyporządkowanej i w tym momencie nie mamy jak się tak naprawdę wpasować, ponieważ nikt nas nie przepuści. Oni są tacy zapatrzeni w siebie i w czubek swojego nosa, bądź też maskę swojego samochodu, że nie widzą tego, że zostawiają całe skrzyżowanie i ktoś przez następne 10 bądź 20 minut nie może wyjechać, bo nikt, ale to nikt go nie wpuści. I takie przykłady można mnożyć. To jest przykład w tym momencie skrzyżowania, które jest bez świateł, ale słuchajcie, oni potrafią zostawiać skrzyżowania na światłach, bo mają zielone, więc wyjadą na środek, a potem stoją na środku i czekają, bo ten pas już jest zastawiony. I zanim tam gdzieś dalej się światło zmieni, więc też trochę potrwa, w tym czasie inny pas już ma zielone światło, nie może jechać, bo środek, całe skrzyżowanie jest zostawione. I tak naprawdę można wymieniać. To jest tak okropnie wkurzające, że ja naprawdę nie wiem i codziennie łapię się za głowę, jak to jest możliwe, że oni naprawdę nie myślą w przód. Ja nie wiem, czy ich się tego nie uczy. Ja nie robiłam tutaj na terenie Niemiec prawa jazdy, więc nie mam pojęcia, jak to może być tak zorganizowane, a nie inaczej, ale naprawdę na co dzień się z tym spotykam. Chamstwo na drodze w miastach to jest dla mnie jak chleb powszedni, muszę powiedzieć. Naprawdę jak chleb powszedni. Zgadzam się z tym, że na autostradach ten ruch wygląda sporo inaczej, Sporo inaczej? Zupełnie inaczej. Ale w miastach to jest po prostu katastrofa. Jeden drugiemu zajeżdża, jeden drugiego nie wpuści, jeden o drugim nie pomyśli. Tylko i wyłącznie zajeżdżają sobie drogę w bardzo chamski sposób, w bardzo taki nieprzyjemny, myślę, sposób. Wiecznie ludzie po sobie trąbią. No straszne, po prostu straszne. Słuchajcie, dajcie mi znać, czy Wy też macie takie doświadczenie z tym związane, czy w miejscu, w którym mieszkacie, też ludzie się tak poruszają. Bo powiem szczerze, że no to jest taki temat, który w sumie na początku myślałam, żeby zrobić o tym osobny film, ale nie będę 10 minut o tym gadać, bo to nie ma sensu. Ale jestem ciekawa, czy też po prostu coś takiego zauważyliście, także dajcie mi znać. Myślę, że w sumie z tych punktów, których powiedziałam, które naprawdę mnie wkurzają, to są te najbardziej, myślę, najistotniejsze punkty. Jeżeli Was wkurza coś innego, dajcie mi znać, co to jest i z jakiego powodu tak jest, a nie inaczej. I piszcie w komentarzach, czy Wam się film podobał, czy nie, albo w zasadzie nie piszcie w komentarzach, tylko klikajcie tam te kciuki i tak dalej. I trzymajcie się, widzimy się następnym razem. Pa, pa!